We fight, but that's not enough, and until it's not something not enough, then we cannot be satisfied. Like I said before, they had 16 offensive rebounds. We had 8. They have 8 more. That means that for these 8 offensive rebounds, they have from second chance points, I can see 12 points, and we only 4. So difference was 8, and that's the difference we lost the game at the end of the game. So that's one thing. And second thing, we need to have more responsibility to play inside better and to get some free throws, because without shooting free throws, you cannot play the game. Lublin today had 23 free throws. We have only 2, and not from the game, but from technical foul and from 1 and 1 at the end of the game. Dorn make it. So I think that this is the key. And focus on last 5 minutes wasn't good. We talk one thing that we're going to do in on timeout, but at the end we didn't do that. So I believe that we will work on this, and actually we will work on this, and I believe that we will do better job on the very next game. I will personally try to push the whole players, give them chance to show what they have, and to be involved in a game. So from game to game we will see what that will bring to us. But also these players who didn't have minutes before and now getting, they also need to show something positive, so I can give them more and more minutes.
Tutaj ja uważam, że nie tyle, co byliśmy zaspani, co na nas wpłynęło to, że w środku tygodnia złamał nas Martin Szlaksa i graliśmy bez niego. Dla nas było to nowość, no bo do tej pory on był zawodnik, który grał ponad 30 minut średnio i mieliśmy przez, tak jak mówię, dwie kwarty minimum, a myślę, że nawet przez trzecią problem trochę z tym, że był na boisku brak jego i trochę w obronie i w ataku nie wszystko funkcjonowało tak, jak powinno funkcjonować. Natomiast zawodnicy, którzy wskoczyli w jego miejsce, jednak myślę, że dodali swoje do tego zwycięstwa. Tak jak mówiłem wcześniej, zespół ze Śląska był bardzo dobrze, znaczy zespół Śląska był bardzo dobrze przygotowany na nas. Zaciskali miejsce około Jimmy'ego, zaciskali miejsce koło Romana i zrobili świetną robotę w obronie, zatrzymując naszych dużych na niskiej zdobyci punktowej. Jednak, tak jak mówiłem, na szczęście my zrobiliśmy swoje w obronie i dzięki szybkiemu ataku, niektórym błędom ich w obronie wygraliśmy ten mecz, ale nie wiem, czy podkreśliłem to wystarczająco, naprawdę się dobrze przygotowali na nas i mieliśmy wielkie problemy.